I ten czas przeznaczony i poświęcony dla Pana Boga w tej radości jest właśnie tym czasem dobrze spożytkowanym i dobrze przeżytym. Dziękujemy wszystkim tym, którzy przyjechali, aby tutaj razem z nami dzielić się świadectwem swojej wiary, przeżyciami wewnętrznymi i tym wszystkim, w jaki sposób pragną przeżywać w swoim życiu Pana Boga przez muzykę, przez śpiew, przez to wewnętrzne zaangażowanie i przez ten dialog z Panem Bogiem właśnie poprzez muzykę. Za to im serdecznie dziękujemy. Tobie też dziękujemy bardzo serdecznie, że przyszłaś i że tak wspaniale rośniesz. To jest, ty jesteś naszą nadzieją, nie wiem, czy wiesz o tym. Ukłoń się ładnie, bo to twój pierwszy występ. <laughs> To jest jej pierwszy występ, słuchajcie. I się cieszy, naprawdę. To jest największa chwała Boga. I z, dziękujemy im jeszcze raz wszystkim. Myślę, że to nie ostatnia ich wizyta w naszej parafii. To już drugi, y, druga, druga wizyta. Na jesień była pierwsza, teraz druga. Mamy nadzieję, że będą kontynuacje tych spotkań właśnie tutaj w tym miejscu świętego, u świętego Marcina. Leopoldzie, Bóg zapłać serdeczne wszystkim wam. Niech Pan Bóg wynagrodzi, a my będziemy pamiętali o was w naszych modlitwach. Bóg zapłać. Bis.
dziesiątego czerwca.